Taka trochę dogrywka do poprzedniego filmu i dodatkowo porównanie innych kluczy z tymi, które teraz, na których teraz będę działał z, z Ultimate'a. Jednej rzeczy nie powiedziałem w poprzednim materiale, którą nadmienię. W rękojeściach, i uważam, że to jest ważna, ważna sprawa, w rękojeściach tutaj tych kluczy z, z Ultimate'a mamy, no tutaj akurat już widzicie, mam założony ten ładnie ten taki stożek, tutaj dwa i pół, tu opisane dwa i pół, tu opisane dwa i pół, także fajnie po kolorze można szybko chwytać odpowiedni klucz. Natomiast to, czego nie powiedziałem, to że tutaj jest otwór w tej rękojeści i to jest fajne, ponieważ czasami jak trzeba jednak użyć większego młotka, że tak powiem, <laughs> użyć większej siły, mieć większe dowalenie, chcemy coś trochę mocniej dokręcić albo odkręcić jakąś oporną śrubkę, to można sobie tutaj przełożyć przez jakiś inny klucz, przez tą rękojeść i po prostu zrobić dźwignię, zastosować i jest temat prawdopodobnie rozwiązany, o ile nie przekręcimy. I teraz tak, na czym działałem i co mogę Wam tak naprawdę polecić, jeżeli chodzi o inne klucze, nie tak profesjonalne i jednocześnie znacznie tańsze. Pierwszym rozwiązaniem, którego używałem, to były takie klucze, nie mam tutaj kompletu, ale tak dla, dla pokazania, całkiem przyjemne klucze. To były, kupiłem w R C Formaxie, ty, Tytan, nie wiem czy teraz tam King, Tytan Pro, Tytan coś, a w każdym razie taka, taka seria nazywająca się Tytan. Niezłe, nie wyrabiały się za bardzo. Dwa mi gdzieś tam w trakcie użytkowania strzeliły, ale strzeliły mi też jakby inne klucze innych marek, takich lepszych również, także to nie musi nic, nic oznaczać. Te rękojeści całkiem są takie fajne z wyglądu. Mają jednocześnie tutaj też ten otwór, o którym przed chwilką mówiłem, że można sobie mocniejszej, większej siły użyć i też mają takie bardzo antypoślizgowe rękojeści, które niektórym wręcz mogą, mnie nie przeszkadzały, ale, ale niektórym mogą przeszkadzać, że są zbyt, zbyt agresywne, ale dla mnie były fajne, ponieważ nawet jak gdzieś tam ręce były troszeczkę bardziej tłuste, to, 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 to dobry, dobry był chwyt. To jest jeden, jeden temat, który można się zainteresować, jakie tam są zestawy, nie pamiętam cen jakie były, ale były one znacznie tańsze niż te Ultimate, a droższe niż te, które za chwilkę pokażę. A te, które pokażę, to są, one się nazywają tak zwane Smart, klucze Smart i one kosztują około pięćdziesiąt złotych za taki zestaw półtora, dwa, dwa i pół i trzy milimetry, czyli taki podstawowy, który wystarczy na początek. Mogę powiedzieć, że tanie i dobre, do jakiegoś, do któregoś momentu wystarczały mi, całkiem, całkiem dobrze funkcjonowały, działały, nie wyrobiły się zbyt szybko. No, mówię, jeżeli nie chcecie Inwestować, a no u mnie potrwało kilka lat, zanim zainwestowałem w taki zestaw profesjonalnych, porządnych kluczy. Na początek tego nie trzeba robić, ale jak już się przeskoczy pewien etap, jak już się zazna, że tak powiem, czegoś no, bardziej jakościowego, lepszego, to ta różnica jest. I teraz czym się poza trwałością, yy, czym się różnią te, te klucze? Zobaczcie, że między innymi, yy, i to też nie jest takie oczywiste, jak się używa i nie ma porównania, dlatego też to, to, to porównanie Wam dogram. Między innymi zobaczcie sama wielkość yy, tej rękojeści. Zobaczcie, o ile większe są te klucze i też, też, też długość tego, te, tego klucza jest, jest inna. Sama rękojeść jest większej, nie dość, że większej średnicy, to jest też dłuższa. No zdecydowanie lepszy, lepszy chwyt mamy w tych kluczach Ultimate'a niż tutaj. Zobaczcie faktycznie, że ten kluczyk no, wydaje się teraz przy tych, przy tych kluczach po prostu mały. Tutaj jest pewniejszy, lepszy, lepszy chwyt. Te same te bity są takie bardziej, nieco bardziej sprężyste, chociaż tutaj też trochę tej sprężystości jest, w tych, w tych byłoby bardziej, bardziej sztywne, ale sama, sama budowa po prostu klucza i jego wymiary, gabaryty są, są inne. Szczególnie to widać w przypadku, zobaczcie na przykład tego wkrętaka płaskiego, ledwo mi się tu w kadrze mieści. No jest to, ja nie mówię teraz, że koniecznie ta wielkość, długość tego musi być tutaj wyznacznikiem jakości, no bo, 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 bo niekoniecznie, ale żeby Wam pokazać, chcę Wam pokazać, czym one się różnią, że to jest też inny, nie tylko jakość materiałów zastosowanych, ale przede wszystkim inny, inny gabaryt tych, tych kluczy. Jak się poobcuje z jednymi, z drugimi, to wtedy zdecydowanie tą różnicę widać. Tutaj jeszcze jedna taka, nie wiem czy ciekawostka, ale jeden z tych takich kluczy, tu widzimy, że mamy już, poukładałem je kodem kolorystycznym. Mamy półtora, potem mamy czerwony, różowy, to są dwójki, czyli klasyczny i kulowy, następnie niebieski, błękitny, tak to nazwę, czy taki tam morski, czy turkusowy, to są, ale w każdym razie są ze sobą powiązane kolorystycznie, to fajnie, że ktoś tak to wymyślił. To są dwa i pół, klasyczny i kulowy, i potem czarny to jest trójka. I jedynie dwójka kulowa ma taką mniejszą rękojeść, zarówno mniejszej średnicy. No nie, i długość jest taka sama, klucz jest krótszy, ale, ale długość rękojeści jest taka sama, jest mniejszej średnicy. Z założenia kluczami kulowymi nie należy operować z taką samą siłą, z racji po prostu tych, tej, tego przewężenia i tej mniejszej wytrzymałości, też mniejszego, mniejszej powierzchni, nie wiem, czy mi się uda to sfokusować, mniejszej powierzchni, która, która chwyta, no dobra, nie uda mi się, e, nieważne, wiecie, jak kula wygląda, e, teraz to się tutaj porobiło, o.
Mniejszej powierzchni, którą styku samego klucza z wnętrzem śruby, dlatego mniejsza siła i być może dlatego tutaj przy tej dwójce, przy tej mniejszej kuli jest taki od razu mniejsza rękojeść, żeby <laughs> sygnalizować i nie używać aż takiej epy. To wszystko. Jeżeli trafiliście najpierw na ten film, to wróćcie sobie do poprzedniego dotyczącego właśnie tych, tych kluczy, o których tutaj mówię, tych Ultimate'a. Pozdrawiam Was, dajcie znać w komentarzu, jakich Wy używacie, z jakich jesteście zadowoleni, to zarówno mnie, jak i innym może się przydać. Trzymajcie się, na razie.